Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w tym jednym z wieczorów adwentowych, w tych skromnych progach naszej rozdzielskiej świetlicy.
Jak pani Ania powiedziała przed chwilą, spotkamy się tu w naszej świetlicy rozdzielskiej w ten zimowy, adwentowy wieczór, aby na chwilę zatrzymać się i posłuchać, jak dawniej przeżywano adwent, jakie panowały zwyczaje i jak przygotowywano się do świąt Bożego Narodzenia. Jest to pierwsze spotkanie z cyklu Rok obrzędowy w tradycji religijnej i ludowej ziemi żegocińskiej, wpleciony w cztery pory roku, program opracowany przez Stowarzyszenie Rozwoju Gminy.
To jest stołek taki do krowy doić.
I jak wam smakują te ciastka? Pyszne.
Śpiewamy taką piosenkę, wiecie, dawniej tak było wesoło, to jest dawnych lat. Dawniej było wesoło, były zabawy po domach, chłopcy do dziewczyn szli, śpiewali przez wieś, jak? Ale to się tylko patrzyło, o, idą chłopcy, woda tam cyków, tu idzie jabłonie, tu idzie kamionka. I zabawa już była w mig w domu. I chcę nadmienić, jak te panny chcą się żenić i jak chodzą całą paczką, wściekają się za żeniaczką. Mówi matka raz do córy, żeby szła pomacać kury. Mamo, dajże mi patyka, zaraz idę do kurnika. A w kurniku coś się Kurnik zaczął kogut pieje, wyskoczyła kura z krzykiem. No i w dziubie z tym patykiem. Mówi matka, córuś miła, byś mi krowę wydoiła. Mamo, ja się nie podoję, bo ja się ogona boję.
Nie, gospodarz niech tu przycina te nowe roki, do was po kolędzie, że wam zawsze dużo będzie, a kolędować zawsze wolno wszędzie.
Dobrze, że się przyszli, będzie to Pan Jezus błogosławił, jak będziecie kolędować.
No, i was.
I może nas
A jeszcze umie się z nami, pójdziemy jeszcze w Łaskówko, co by w chałupie robił, tam nas jeszcze nie widzieli.
Zajmie się dziadkami.
Nie, gospodarzu, na te nowe roki, żeby się wam darzyły chałupie bułoki, żebyście mieli tyle dzieciątek, ile w lesie cielątek.
Byle dobrze, dobrze. Dobrze ci.
A kupić sobie kozę dojną i żeby było mleko słodkie jak przed wojną. Żeby było w każdym kątku po dziesiątku, a na środku 5. No, bo gospodarz ma do tego chęć.
Dawaj gospodyni młodo.
No, jeszcze. Miśkę układu.
Narodził się Synek Boży, niesie sobą owce kozy. Biegnijcie chłopy do szopy Betlejem. Biegnijcie chłopy do szopy Betlejem. Upadnijcie na kolana, witajcie swego Pana. My już idziemy, błogosław Jezu na drogę. My już idziemy, błogosław Jezu na drogę. Dziękujemy, dziękujemy, szczęścia, zdrowia, szczęścia, zdrowia wam życzymy, wam życzymy, abyście długo żyli, długo żyli, a po śmierci, a po śmierci w niebie byli, w niebie byli. Wesół będzie, że nas przyjął, że nas przyjął, po kolędzie, po kolędzie.
Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, otwieram spotkanie zapustowe w Bytomsku w ramach projektu Rok obrzędowy w tradycji ludowej i religijnej ziemi żegocińskiej, wpleciony w cztery pory roku.
Tłusty czwartek, zwany babskim combrem. Na żegocińskiej ziemi, tak jak wszędzie, najweselej i najhuczniej obchodzono ostatni tydzień karnawału od tłustego czwartku po ostatni śledziowy wtorek. W przeszłości tłusty, zwany też combrowym czwartkiem, był dniem zabaw kobiecych. Legenda głosi, że ostatni czwartek karnawału wziął swą nazwę od nazwiska żyjącego w XVII wieku krakowskiego wójta Combra, złego i surowego dla kobiet rozstawiających swe kramy i handlujących na krakowskim rynku. W rocznicę jego śmierci przypadają rzekomo tłusty czwartek. Kobiety urządzały wielką zabawę i za krzywdy oraz poniewierki, jakich niegdyś dostawały od wójta Combra, brały odwet na wszystkich napotkanych mężczyznach, a zwłaszcza na tych nieżonatych. Tego dnia na stołach pojawiały się smażone na tłuszczu słodkie racuchy, bliny, pampuchy oraz delikatne ciasta, pączki i chrusty zwane faworkami. W domach nie brakowało też obficie kraszonego jadła, kaszy, kapusty ze skwarami, słoniny, sadła, a u bogaczy mięsa i różnych kiełbas. Do dziś kultywuje się zwłaszcza tradycję tłustego czwartku. To dzień, w którym można pozwolić sobie na rozpustę w jedzeniu pączków, faworków czy karnawałowych róż i nikt nikomu nie wylicza kalorii. Zapraszam panią Janinę i panią Franię.
Dobry wieczór gościom w całym domu wszędzie, bo teraz cyganka śpiewać sobie będzie, bo teraz cyganka śpiewać sobie będzie, że ja śpiewam z kartki, będą też oklaski. Oj, dzisiaj w Bytomsku to jest ząber babski, bo dzisiaj w Bytomsku to jest ząber babski. Pozwólcie nam Państwo, choć na pół godziny, dowiecie się od nas wesołej nowiny. Dowiecie się od nas wesołej nowiny.
Prosimy się częstować i bawić tutaj dzisiaj, bo jeszcze do tego postu mamy mnóstwo, mnóstwo czasu, więc bawmy się do białego rana. Zapraszam wszystkich.
Mam zaszczyt przedstawić Państwu lokalnego poetę. Oddaję głos panu sołtysowi. Dziękuję za uwagę.
Wielki Post i Wielkanoc w Bełdnie. Tam pomiędzy Gródkiem, przysiółkiem Potoki jest tam piękna wioska na wzgórzu wysokim. Nasi pradziadowie razem się zebrali i tej pięknej wiosce nazwę Belnę dali. Że to było dawno, to my o tym wiemy, lecz tradycje dziadów powspominać chcemy.
Wybornie smakowała wędzonka i domowa kiełbasa po 40 dniach postu. Skorupek z poświęconych jajek i skórek z kiełbasy nie wolno było pod żadnym pozorem dawać zwierzętom czy kurom. Należało je zabrać i wynieść na pole orne, aby lisy nie porwały kur. Tego zwyczaju ściśle przestrzegano. Pozostałe ze śniadania święcone pokarmy wykorzystywały gospodynie do gotowania na obiad wielkanocny tak zwanej trzęsionki lub święconki, barszczu białego gotowanego na serwatce z dodatkiem święconych wędzonki, kiełbasy, chrzanu tartego na grubym sitku oraz jajek. Ta potrawa ma niepowtarzalny smak i aromat i smakuje najlepiej właśnie w Wielkanoc. Jest to najbardziej popularna potrawa wielkanocna naszej wsi i okolic.
Z wielkim ukłonem, z uśmiechem radości witamy tu wszystkich zebranych miłych gości. Chcemy wam zaśpiewać i zatańczyć ładnie. Proszę się nie gniewać, gdy coś nie wypadnie.
Pamiętam czasy, jak się cały dzień snopki wiązało, a jeszcze wieczorem siły starczyło, coby na tańce ruszyć. Jak muzyka grać zaczęła, to niejedną pannę na deskach wymęczył.
Zapraszam, degustujcie, zwiedzajcie wystawę. I z tyłu tam w garażu jest taka izba regionalna. Zachęcamy również do jej zwiedzania.
Mateusz, Mateusz! Jadłeś pierogi? Jadłeś pierogi?
Dla pana, na pamiątkę.
A świetno! Ciągle z PZ.
Szybciej, bo się iskry nie.
Raz powiedzieli, że
Dla pana.
Służyło oczyszczenie zboża. Było tylko liczenie, przewrócała, trzeba było wszystko wyczasować własnym grabiami się otrzepowało, podnosiło się i później odbywało się, żeby zboże oczyścić.
Dobrze, mamy teraz kosiarkę konną.
Kosiarka konna. Andrzej, kręć no to. O. Kręciłem.
No, żeby odbierała.
No, jest kosa z ogonkiem, która układała na pokos. I odbieraczka szła, odbierała.
Ogarniało zboże.
Tak, układała na ścianie.
Ilu ludzi potrzeba było do koszenia?
No dwoje, bo jedno kosiło, drugie odbierało, nie?
A dzieci robiły powrósła, tak?
Dzieci robiły po prostu, tak. Jak się wszystko pozbierało, to na odwrócie się ściągało, jak ma się spodnie, te kłoska po ścianie. Co Walerka? No, to słowy by nam dali.
I dalej mamy pług. A ta przednia część, jak się nazywa z kołami? Kolca. Na dwa konie.
No, podwójne boki. No to pokaż, bo on przyjdzie to jednego.